Radio CKPiDE.
Danuta Stefanko, witam Państwa serdecznie i zapraszam do wysłuchania audycji poświęconej pierwszemu zjazdowi Organizacji Mniejszości Polskiej na Ukrainie. Pozostańcie z nami, a dowiecie się, nad czym pracowali uczestnicy i jakie są efekty ich rozmów. O pierwotnych założeniach inicjatywy opowiedziała Maria Osidacz, koordynator projektu, członek zarządu Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, które wspólnie z Fundacją Wolność i Demokracja zorganizowało zjazd.
Naszym podstawowym celem było stworzenie przestrzeni do współpracy dla społeczności polskiej zamieszkujących różne części Ukrainy. Na zjeździe spotkali się przedstawiciele od zachodu po wschód, północ i południe, już to powtarzałam kilkakrotnie. Było nas ponad 120 osób, przedstawiciele organizacji z tak zwanych organizacji parasolowych, czyli Związku Polaków Ukrainy i Federacji Organizacji Polskich, jak również przedstawiciele organizacji niezrzeszonych. Cel podstawowy: stworzyć przestrzeń, dać im możliwość spotkać się ze sobą i porozmawiać na tematy, tak jak zaproponowaliśmy tym razem, moim zdaniem dosyć ważne, bo jesteśmy w sytuacji wojennej, zmieniają nam się aspekty prawne, polityczne, pokoleniowo też, a więc o tym wszystkim chcieliśmy rozmawiać z uczestnikami zarówno w panelach dyskusyjnych, jak i w grupach. I właśnie ta praca w grupach to była ta nasza, powiedzmy, najważniejsza część zjazdu, bo ta praca w grupach i postulaty uczestników, które wypracują, zostaną umieszczone w końcowej rezolucji naszego zjazdu, zostaną udostępnione przede wszystkim uczestnikom, bo chodziło nam o to, że to, co oni wypracują, no to oni też muszą to zrobić. I jeżeli coś chcemy poprawić, no to musimy zakasać rękawy i faktycznie jakąś sytuację zmienić. Oczywiście przekażemy też jakby do wiadomości rezolucję wszystkim gościom, przedstawicielom instytucji, którzy brali udział w zjeździe, którzy dzielili się też z nami jakimiś swoimi spostrzeżeniami, komentarzami, czyli przedstawicieli zarówno z polskiej strony, jak i strony ukraińskiej. Być może w tych postulatach, bo tak naprawdę jeszcze dzisiaj w nocy będziemy je wszystkie analizować, będą też jakieś, powiedzmy, informacje dla tych instytucji, którzy zajmują się wspieraniem po ukraińskiej stronie przedstawicieli mniejszości narodowej, jak i w Polsce instytucji wspierających Polonię i Polaków za granicą, w tym też Ukrainę.
Uczestnicy pracowali w 5 różnych grupach. Jakim tematom były poświęcone te rozmowy?
Tak, pierwsza grupa pracowała w temacie stan i wyzwania polskiej mniejszości na Ukrainie. Omawiali bieżącą sytuację, potrzeby i główne problemy, z którymi boryka się społeczność. Chciałam tylko podkreślić, że w każdej grupie, prócz tego, żeby wypracować problemy i potrzeby, chcieliśmy razem z moderatorami zachęcić grupę do tego, aby jak najbardziej konkretnie precyzowali swoje postulaty i jakby Postulat brzmiał trochę jak cel z konkretną realizacją. Druga grupa zajmowała się tematem wsparcia dla organizacji w obliczu wojny i zmiany pokoleniowej oraz tego właśnie, jak przygotować młodzież do przejęcia pałeczki w którymś momencie. Była też grupa, która się zajmowała temat, w którym grupa pracowała, to była analiza ustawy o mniejszościach narodowych ukraińska i ustawa oświatowa również ukraińska. Tu się również zastanawialiśmy, co mamy pozytywnego i w jaki sposób możemy to wykorzystać. Była grupa, która pracowała nad pomysłami medialnymi. Wiadomo, że bardzo wiele z nas coś robi w swoich miejscowościach, ale jak kiedyś mądry mój kolega powiedział, jak cię nie ma w mediach, to cię nie ma nigdzie. A te media za te lata działalności, które ja posiadam, jakby zmieniły się wielokrotnie, więc o tym też dyskutowała grupa i przede wszystkim kreowała pomysły, jak być bardziej widocznym i tak naprawdę przede wszystkim tu w Ukrainie, żebyśmy my jako polska społeczność po prostu wyglądali trochę bardziej podmiotowo dla partnerów tutaj z Ukrainy. I jeszcze jedna grupa pracowała nad celami, co chcemy osiągnąć, czego chcemy uniknąć, co chcemy zachować. Taka bardziej trochę może strategiczna praca. Myślę, że całość tych postulatów, taką mam nadzieję, będzie stanowiło trochę tak jak taką mapę drogową, tego byśmy chcieli. Mapę drogową dla nas, dla wszystkich przedstawicieli polskich organizacji tutaj, która będzie nam pomagać. To nie będzie mapa drogowa, która wszystkie nasze problemy zniweluje, na 100% pomoże i jakby wyjdziemy z pewnych kryzysów, które 100% posiadamy, ale być może będzie drogowskazem. No i też liczyłabym na to, że ten zjazd jest pierwszy raz, on na pewno nie jest idealny, część z osób być może nie jest zadowolona jakimiś tematami, które były poruszane, może coś nie zostało poruszone, dlatego też jutro będziemy rozmawiać o tym, aby powołać Radę Zespołową do spraw organizacji zjazdów w przyszłych latach. Zależy nam na to, żebyśmy wspólnie kreowali program tego zjazdu, bo najbardziej zależy nam na tym, żeby to polska społeczność tu w Ukrainie wzięła sprawę w swoje ręce i sama wiedziała tego, czego ona chce, do czego ona dąży i zrozumiała, że to na niej leży ta główna odpowiedzialność.
O wydarzeniu mówiła również Lilia Luboniewicz, prezes Fundacji Wolność i Demokracja.
Myślę, że największą wartością tego spotkania jest to, że po raz pierwszy ponad 120 przedstawicieli z różnych części Ukrainy, północy, południa, zachodu, wschodu spotkali się po to, żeby dyskutować o swoich problemach, dyskutować o swoich wyzwaniach. I to właśnie to jest chyba najważniejsze, wymiana doświadczeń, rozmowy, dyskusje, nawet jeżeli różnimy się poglądami, ale łączy nas jedno to, że jesteśmy, czy organizacje działają na rzecz rozwoju języka polskiego, na rzecz rozwoju i wspierania kultury polskiej, to jest ważne, więc w mojej ocenie ta dyskusja nad problemami, które stoją przed polską mniejszością na Ukrainie, ze względu nawet na ostatnie 3 lata trwającej wojny, wskazują na to, jak duże problemy i jak duże zadania organizacje mają przed sobą i ważne jest, aby o tym rozmawiać, dyskutować i wypracować plan działań, które pozwoli na to, żeby rozwijać się dalej, budować swoją przyszłość.
Był to czas, kiedy można było omówić, w jakim stanie społeczność polska na Ukrainie jest teraz, ale też porozmawiać o przyszłości. I ważne było dla przedstawicieli polskiej organizacji możliwość spotkania z przedstawicielami państwa polskiego, ale też z państwem, fundacją jako operatorem.
Fundacja jest zawsze bliżej ludzi, bliżej organizacji, dlatego nie mogło nas nie być. Jesteśmy po to, żeby Państwa usłyszeć, żeby Państwa porozmawiać, żeby zobaczyć, usłyszeć, o co mamy zadbać wspólnie, jakie projekty możemy zainicjować.
Jakie praktyczne przełożenie będzie miał ten projekt i czy też są planowane dalsze etapy realizacji tej integracji społeczności polskiej?
Myślę, że to jest pytanie raczej skierowane do wszystkich przedstawicieli dzisiejszego zjazdu, do współorganizatorów, czyli Związku Polaków Ukrainy, Federacji Polskich Organizacji, też Centrum Kultury i Dialogu Europejskiego. To Państwa inicjatywa, to Państwa głos jest ważny i to Państwa pomysł, co z tą inicjatywą dzisiejszą należy zrobić.
Swoimi przemyśleniami po zjeździe dzielą się kolejno Wiktoria Szewczenko, prezes Polskiego Stowarzyszenia Kulturalno-Oświatowego imienia Juliana Lublińskiego oraz dyrektor Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Jadwigi Jakubowskiej z Zwiahlu, a także Wito Nadaszkiewicz, prezes Stowarzyszenia Wspólna Sprawa, dyrektor Fundacji Poland Helps. Jesteśmy po zjeździe organizacji polskich z całej Ukrainy. Jakie wrażenia i na ile to była potrzebna inicjatywa?
Wrażenia pozytywne, bardzo pozytywne. Inicjatywa była bardzo potrzebna, ponieważ dawno już nie spotykaliśmy się razem, a poza tym z wiadomych, prawda, przyczyn każdy tkwi w swojej miejscowości, prawda, każdy jest, nie wiem, w swojej organizacji jakoś teraz i działa tam po cichu, no bo nie robimy jakichś tam, nie wiem, nie zapowiadamy jakichś imprez, też wiadomo dlaczego, prawda, w jakich czasach teraz żyjemy. I bardzo brakowało po prostu nawet spotkać się na żywo, podzielić się wrażeniami, podzielić się, nie wiem, tak jak mówiłam już tutaj na zajęciach naszych bardzo ciekawych i pożytecznych, my musimy też gdzieś wyżalić się, gdzieś porozmawiać. No i przede wszystkim my ostatnio jakby wszyscy mówimy, jesteśmy obywatelami Ukrainy, nie dzielimy siebie na narodowości, prawda? Tylko że my, obywatele Ukrainy, walczymy o jakoś, wspieramy naszych żołnierzy, pomagamy i w tym wszystkim my zapominamy, że my jesteśmy tą mniejszością narodową w Ukrainie, że my jesteśmy Polakami, którzy mają dbać tutaj o swoją polskość, swoje tradycje, język, swoją tożsamość narodową. I bardzo ważne, żeby się dowiedzieć o czymś, żeby walczyć o swoją polskość tutaj, bo wychodzimy z założenia, że wojna się skończy. My wierzymy w nasze zwycięstwo. Ale kiedy skończy się wojna, my będziemy chyba na nowo budować swoje organizacje, relacje z ludźmi, siebie budować na nowo, bo jesteśmy przestraszeni, jesteśmy, nie wiem, zagubieni.
I właśnie zapominamy o tym, że właśnie jesteśmy tutaj tymi ambasadorami polskości, że mamy walczyć, życie się toczy dalej. W takich warunkach też musimy walczyć o tę naszą polskość, musimy walczyć o siebie. Walcząc o Ukrainę, też walczyć o naszą polskość, o to, żeby dalej życie się toczyło, żeby te nowe pokolenia, które no niestety już nie rozmawiają w domu po polsku, jeżeli to się zdarza, to rzadko, no tak jest, że mamy te nasze pokolenia nowe uczyć miłości do naszej ojczyzny polskiej, do naszej ojczyzny Ukrainy, prawda? No i dbać o nasze organizacje, o które powiedzmy moja babcia w 90. latach bała się założyć organizację, ale założyła, walczyła. Więc myślę, że musimy kontynuować to i w różnych warunkach życiowych musimy pamiętać, że jesteśmy tutaj Polakami, że mamy dbać o tą naszą polskość.
Moim zdaniem to jest bardzo dobra inicjatywa i powiem tak, że w tych trudnych czasach, najpierw był COVID, później wojna, właśnie takiej komunikacji pomiędzy różnymi środowiskami polskimi, organizacjami bardzo brakowało. Tak? To jest naprawdę bardzo potrzebne, żeby w ogóle zrozumieć, kto jeszcze tutaj został, kto czym się zajmuje i jakoś te działania koordynować, dlatego że na pewno, że razem potrafimy więcej.
No właśnie, każda z polskich organizacji ma swoją specyfikę działalności. Też jakby to była taka przestrzeń, gdzie można było się zainspirować.
Dokładnie tak. Też podzielić się pomysłami, też porozmawiać o problemach, dlatego że o tym nie wolno milczeć, a też poszukać, jak te problemy rozwiązać.
Pracowaliście dzisiaj w różnych grupach z przedstawicielami różnych społeczności. Jakie wnioski może Pan wyciągnął w trakcie tej pracy grupowej?
No tak, to był taki brainstorming, tak, burza mózgów. No i widzę, że są takie problemy, które często są wspólne dla różnych organizacji i mam nawet już kilka takich pomysłów, jak możemy zorganizować kolejne przedsięwzięcia, które na przykład wymiana doświadczeń, tak? Mniej więcej orientujemy się, jak jest w Polsce, ale bardzo często są cenne doświadczenia innych państw, innych narodów i ciekawie byłoby usłyszeć, jak sobie radzą na przykład problemy z edukacją, problemy tam powiedzmy pozyskania młodzieży do swoich organizacji, na przykład Rumuni, Słowacy, Żydzi itd., itd. Tak naprawdę to jeśli wcześniej zastanawiałem się nad tym, że zorganizowanie takiego jakiegoś forum, na które możemy zaprosić też przedstawicieli innych narodowości, to byłoby bardzo cenne, bo myślę, że mają czemu nauczyć nas, ale i my też możemy czymś pokazać przykład dla nich. Na pewno, że między innymi właśnie w tym pomaganiu, tak, w tej pomocy humanitarnej, którą niesiemy na Ukrainie od początku szerokoskalowej wojny.
Właśnie wspomniał Pan o wspólnych problemach, o wspólnych działaniach i wymianie doświadczeń. No to właśnie co łączy Polaków na Ukrainie?
Myślę, że w pierwszej kolejności duże polskie serce i chęć do tego, żeby nasz język, nasza tradycja przetrwała.
Tutaj są przedstawiciele społeczności polskiej z całej Ukrainy.
No tak.
Jakie mogą być po tym zjeździe dalsze kroki do integracji tych społeczności? I czy w ogóle jest to potrzebne? Czy każdy ma działać po prostu lokalnie w swojej małej ojczyźnie?
Ja moim zdaniem, że integracja jednoznacznie jest potrzebna, tak? Dlatego, że mamy wspólne wyzwania. Między innymi był poruszony temat i polityki, powiedzmy, repatriacyjnej, też polityki ukraińskiej skierowanej na mniejszości narodowe. I tutaj jednoznacznie, że musimy opracować wspólną pozycję, dlatego że jeśli będziemy rozdrobieni, no to po prostu władze w Kijowie, ale też władze w Warszawie nie usłyszą naszego stanowiska. I moim zdaniem właśnie dlatego musimy rozwiązywać różne takie tematy problematyczne, zapominać o może konfliktach, a opracować wspólną pozycję. I właśnie też jak obserwuję działania innych organizacji narodowościowych, na przykład bardzo dobrze orientuję się, jak to jest w społeczności żydowskiej na Ukrainie. W tym roku to wiele razy jeździłem na Zakarpacie, dlatego że tam realizowałem jeden taki międzynarodowy projekt, a później jeszcze na wczasy pojechałem na Zakarpacie, to też przyglądałem się sobie, jak funkcjonuje tam mniejszość węgierska, która w niektórych miejscowościach jest tak naprawdę większością. Dla mnie niespodzianką było właśnie mniejszość etniczna rusińska, która też bardzo prężnie działa, ma swoje szkoły sobotnie, tak, korzysta z języka rusińskiego na co dzień. I właśnie takie przykłady są dla nas też ciekawe, tak? Dlatego, że na przykład Żydzi jak wprowadzają jakieś programy skierowane na przykład ku młodzieży albo na przykład rozwój ruchu wolontariackiego, to się nie dzieje, że to się jakiś eksperyment tylko wyłącznie w Lwowie, a to jednocześnie zaczyna się we wszystkich regionach Ukrainy, i w Lwowie, i w Odessie, i w Kijowie, Charkowie. Tak, niestety takich aż potężnych programów u nas, u Polaków na razie nie było. Też rozmawialiśmy dużo o oświacie, tak, o edukacji. No i niestety tutaj też nie stoimy najlepiej, dlatego że posiadamy tylko w zasadzie 4 szkoły z językiem polskim jako wykładowym, a z kolei na przykład Rumuni mają około setki. Węgrzy na Zakarpaciu mają nie tylko szkoły średnie, ale też instytut pedagogiczny, dzięki czemu też między innymi kształcą nauczycieli do swoich szkół. I to są moim zdaniem też takie cenne doświadczenia. No a z kolei Też my możemy więcej opowiedzieć im o Polsce, dlatego że moim zdaniem Polska to jest kraj z olbrzymim potencjałem, potencjałem i gospodarczym, ale też naukowym, socjalnym, kulturowym i tak dalej. I nieczęsto my po prostu nawet sami zdajemy sobie sprawę, na ile Polska jest krajem nowoczesnym, na ile to jest kraj, który osiągnął naprawdę sukces. To już nie jest jakiś kraj wschodnioeuropejski, nowy członek Unii Europejskiej i tak dalej. To jest piąta gospodarka Unii, to jest 19. gospodarka na świecie i to naprawdę jest kraj, którym możemy się szczycić.
Rozmawiałam również z Łesią Jermak, prezesem Związku Polaków Ukrainy. Jakie znaczenie to spotkanie ma dla funkcjonowania różnych polskich organizacji?
Uważam, to znaczy to jest moje zdanie, że takie zjazdy są bardzo potrzebne w naszych szczególnych czasach, w czasach trudnej rzeczywistości. Potrzebujemy tego czasu dla siebie, dla bycia ze sobą, dla dzielenia się doświadczeniem, inspiracją i także siłą do dalszych działań.
W kontekście też jakby takiej systematyzacji albo strukturyzacji działalności organizacji, to też jest ważne spotkanie, bo można właśnie dowiedzieć się, jak to funkcjonuje u bliźnich, przyjaciół i też pewne pozytywne przykłady doświadczenia implementować u siebie na miejscu.
Oczywiście też uważam podobnie, że jesteśmy tu po to, by słyszeć jeden drugiego i dzielić się tym, co mamy dobre, a wszyscy mamy dobre i każdy z nas to już lider od kilku lat ma czym się podzielić, ma czym się pochwalić, a my możemy od kogoś wziąć ciekawe pomysły albo też się zainspirować jakąś działalnością.
Środowisko polskie na Ukrainie jest zróżnicowane. Ktoś zajmuje się mediami, ktoś zajmuje się działalnością kulturalną, kultywowaniem pamięci narodowej i jakby w tym wszystkim była też na tym spotkaniu przestrzeń, o tym wszystkim była przestrzeń porozmawiać i też jakby dużo pracowaliście w grupach, żeby omówić wspólne wartości, wspólne problemy, wspólne kierunki do rozwoju. No i na czym stanęło, do czego te rozmowy doprowadziły?
Do czego doprowadziły, to jeszcze nie powiem, to jest tajemnica, ale uważam, że w większości właśnie tych paneli podczas naszych prac w grupach bardzo często padało to słowo, że tak, że my potrzebujemy tej bardziej ścisłej współpracy, żeby być może to była jakaś niezależna rada, która zbierałaby te informacje, też informowała nas o tych zebranych informacjach, ale zobaczymy. Czas pokaże, czy to jest naprawdę ważne dla wszystkich.
Pracowaliście nad wypracowaniem, przepraszam za tautologię, jakiegoś wspólnego stanowiska. Jakie najważniejsze postulaty tam powinny się znaleźć? Czy to, nie wiem, działalność edukacyjna, która ma być intensyfikowana, czy jakaś współpraca, właśnie tak jak Pani wspomniała, informacyjna. Co jest najważniejsze i co właśnie łączy każdą społeczność polską w różnych miastach?
Chęć podalszej działalności, promocja organizacji, atrakcyjność organizacji, tak żeby zachęcać młode pokolenie do podalszych działań w naszych polskich organizacjach.
Ważna była też możliwość rozmowy zarówno z przedstawicielami władz polskich, jak i ukraińskich. Dlaczego to właśnie jest potrzebne organizacjom polskim na Ukrainie?
Żeby mieć swój głos, który będzie słyszalny zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie. No, uważam, że się dosłuchują do nas i czasami to widać w różnych dokumentach ustawodawczych.
Naszym ostatnim gościem jest Aleksander Radica, dyrektor Kulturalno-Oświatowego Centrum imienia Tadeusza Czackiego w Zdołbunowie, komendant harcerskiego Hufca Wołyń Harcerstwa Polskiego na Ukrainie. Trwa zjazd organizacji polskich z całej Ukrainy. Jakie znaczenie ma to spotkanie dla właśnie przedstawicieli społeczności polskiej?
Przede wszystkim powiem tak, dla mnie wydaje się, że trochę zapoznać się między sobą, bo nie wszyscy przedstawicieli różnych organizacji znają się nawzajem. To pierwsze pytanie, a drugie pytanie, wydaje się, że wyrobić taką, można powiedzieć, wspólną koncepcję do może tej problemy, którą mamy tu na terenach Ukrainy, a właśnie jakiejś takiej wspólnej wizji przedstawienia tych Polaków, które mieszkają na terytorium Ukrainy.
Dzisiaj pracowaliście w grupach, omawialiście różne tematy. Co między innymi najważniejszego wybrzmiało?
Słuchać chyba i być usłyszanym, bo często każdy boryka się ze swoimi problemami i to boryka się we własnym sosie. I żeby nie było tego, powiem tak, borykania, to próbujemy znaleźć jakieś ścieżki rozwiązania tych lub innych problemów dotyczących zarówno jak dużych ilościowo organizacji, takich szkół, albo i takich mniejszych.
Jeżeli chodzi o cały przebieg zjazdu, były panele dyskusyjne z udziałem przedstawicieli rządu polskiego, ale też z przedstawicielem strony ukraińskiej z Państwowej Służby do Spraw Etnopolityki. No i były też właśnie taki czas był na rozmowy nieformalne, rozmowy w kuluarach. Jaka jest wartość tego spotkania i możliwość właśnie komunikacji, powiedzmy, z decydentami?
No właśnie, trzeba popróbować donieść do władz, jak zarówno w Polsce, tak i tu w Ukrainie, że ta mniejszość polska, że jeszcze tu istnieje, jakby to nie było poprzez te warunki, które mamy teraz, wojna ciągle trwa, chociaż nie ukrywam, że niektóre takie głosy wołają, że większość tych Polaków to już wyjechała gdzieś tam do Polski, duże grono już siedzi, można tak powiedzieć, na tej ziemi ojczystej swojej. Natomiast no nie do końca to jest prawda, bo właśnie Ta wypełniona sala pokazuje to, że tu zostają ludzie. Tu też trzeba pracować i niejednokrotnie właśnie nawet od 22 roku mówiłem i powtarzałem, że słuchajcie, no my tu jesteśmy ambasadorami tej polskości i my musimy wspierać swoich ludzi, zarówno jak promować ich i podtrzymywać w Polsce, to tak i tu na terytorium Ukrainy poprzez przybicie to chociażby do tego Senatu i do urzędów państwowych tu w Ukrainie.
Jeżeli chodzi o harcerzy na Ukrainie, bo jakby wiemy, że każda organizacja polska ma swoją specyfikę działalności. Ktoś się skupia na działalności kulturowej, ktoś bardziej właśnie działa informacyjnie, medialnie, ktoś zajmuje się ochroną miejsc pamięci narodowej. Jeżeli chodzi o harcerstwo na Ukrainie, jak się zmieniło właśnie funkcjonowanie harcerzy po wybuchu pełnoskalowej wojny, bo rozmawialiśmy akurat w listopadzie 2021 roku i teraz z perspektywy tych 4 lat, jak się zmieniła sytuacja?
No powiem tak, mało czym zmieniła się sytuacja, bo przecież w samym harcerstwie my zajmujemy się wychowaniem. Zajmujemy się wychowaniem młodego pokolenia. W to wychowanie można wszystko włączyć, jak kulturę, takie dziedzictwo narodowe i zresztą i nauczanie. To też wchodzi w system wychowawczy. Poprzez gry, poprzez zabawy uczymy ich tego harcerskiego stylu życia, które później, ja myślę, że przyda się dla każdej osoby, bo największym odznaczeniem dla takiego instruktora lub instruktorki jest to, że po latach spotykasz takiego młodego harcerza i który mówi ci, a wiecie, a ja pamiętam te czasy bardzo dobrze i zaczyna śpiewać jakąś harcerską piosenkę. I później na sam koniec mówię, wiesz co, druhu, dzięki ci za to.
No i też harcerstwo uczy bardzo aktualnych teraz wartości.
My w harcerstwie w ogóle staramy się dotrzymywać się tego, że każda osoba u nas musi czuć się bezpiecznie. To jest najważniejsze. No i później to bezpieczeństwo i ten spokój przenosi się do ich rodzin, w te okolice, gdzie oni mieszkają. To, że wykorzystujemy, powiem tak, mamy stałe fundamenty tego harcerstwa, lecz staramy się też i iść w nogę z czasem, bo układać tą ceglę na stare fundamenty, jak jest dobre fundamenty, to później układa się dobra budowa.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Życzymy owocnego zakończenia tygodnia oraz słonecznego, spokojnego weekendu. Do usłyszenia już w najbliższą sobotę w cyklu Miejsce Urodzenia Stanisławów. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych.